No wreszcie w życiu emocjonalnym mojej postaci troszeczkę się poukładało. To znaczy miłość jej życia, czyli Jacek Borecki e, zdecydował się być z nią i dzieci, dzieci jego są na najlepszej drodze do tego, żeby zaakceptować również Agatę, która nie chce wchodzić w rolę zastępczej matki, ale siłą rzeczy no jest, jest, jest obecna i nawet w czasie wizyt w szpitalu gdzieś występuje jako opiekun Jasia, czyli, czyli syna, czyli syna Beaty, która, która zaginęła. Więc, więc rzeczywiście Agata podejmuje się wielu takich, wchodzi jak kamikadze, to znaczy dla uczucia po prostu ryzykuje wszystko, wchodzi na sto procent w to uczucie. Nawet zaimponowała mi jako, jako osoba. Gdzieś tam nie do końca rozumiałam jej uczucie, nawet wydawało mi się szalone, może trochę, trochę naiwne. Wchodzenie w taką sytuację i, i, i wiara, że, że to się wszystko ułoży, ale, ale okazuje się, że warto, warto, warto w życiu takie, takie decyzje podejmować. Mam nadzieję, że, że, że wszystko się dobrze ułoży dla, dla Agaty, bo jest naprawdę e, odważną i silną, i silną kobietą, młodą dziewczyną, ale już, już, już po przejściach.